Dobra, jak trzeba, to trzeba. Po prostu poliżę ją naprawdę szybko i już. Dobra, jeszcze trochę. Fuj, ale cuchnie. Zaraz zwymiotuję. Nie mogę. To jest okropne. Uff, Nicole, twoja kolej. O, dobra. Teraz ja, ale cuchnie. Zaraz, mam pomysł. Gdzie jest moja mała pralka? Dobra, bierzemy trochę proszku do prania. Zaraz cię wypierzemy. Wsypujemy. Wkładamy skarpetkę. O tak. Włączamy i czekamy. Ale się pierze. Dobra, gotowe. Wyjmujemy. Pachnie tak świeżo. Teraz ją wyprasujemy. Użyjemy mojego małego żelazka. Tak, świetnie. Idealnie. Teraz możemy próbować. Co tu się dzieje? O, moja skarpetka! Oddawaj! Ale pachnie! Tak, zaraz ją założę. Chwileczkę. Pasuje idealnie.